Na początku chciałbym, przedstawiając się, powiedzieć, że poglądy, które tutaj przedstawiam, są wyłącznie moimi. Nie reprezentuję swojej instytucji, w której e, pracuję na co dzień. Moja pierwsza teza jest następująca, że tak naprawdę to, co się dzieje w ostatnim, od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, spowodowało fundamentalną zmianę, która oddziałuje także na świat energetyki. I tak można by to lapidarnie streścić w takich kilku słowach, że w Unii Europejskiej euro przestało być najważniejszą walutą, a bezpieczeństwo stało się tą najważniejszą walutą. Jeśli na to popatrzymy z tej strony, to zobaczymy, jak będzie to oddziaływało i przenikało także na sektor energetyki. Wydaje się, że kluczową rzeczą nie są elementy rynkowe, ale to, czy paliwo dotrze, czy ono będzie znajdowało konsumentów i w jaki sposób państwa funkcjonowałyby, gdyby nastąpiły zaburzenia w dostawach. To taka lekcja z Ukrainy. A jak wygląda dzisiaj środowisko? No, mamy gwałtowną zmianę. Wschodnia i północna flanka NATO to Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Szwecja, Norwegia. One de facto tworzą obszar frontowy. Czyli Bałtyk też stanowi obszar frontowy. To jest coś zupełnie innego niż środkowa Europa, niż zachodnia Europa. Mamy sąsiada, sąsiada, który wydefiniował swoją strategię jako kontestowanie ładu wybudowanego po dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Ładu opartego na współpracy i na handlu. W związku z czym możemy spodziewać się rzeczy, które będą na kursie kontradyktoryjnym do tego, do którego przyzwyczailiśmy się w latach dziewięćdziesiąt jeden dwa tysiące trzynaście. A jaka jest rola Morza Bałtyckiego? No, Morze Bałtyckie tworzy status głębi strategicznej zaplecza materiałowego, swego rodzaju hinterlandu. Jeśli awersem jest wzrost roli Bałtyku dla systemu bezpieczeństwa, to jego rewersem będzie w naturalny sposób wzrost zagrożeń generowanych przez Rimland, czyli no de facto Rosję. A jak to wygląda dla sektora energetyki w Polsce? Cały gaz ziemny, który kupujemy, kupujemy z morza. Mamy Baltic Pipe, mamy terminal L N G, który jest postawiony w Świnoujściu, mamy zakontraktowane moce gazowe na terminalu w, na Litwie oraz projektujemy kolejny terminal, który ma być, ma służyć do odbioru gazu ziemnego w Trójmieście. A jak wygląda ropa naftowa? No, punkt ciężkości całego systemu jest znowu powieszony na morzu. Wszystko, co bierzemy, bierzemy poprzez naftoport. Mamy jeszcze dwa terminale produktowe, dwa nieduże. Świnoujście, Szczecin oraz kolejny Gdynia. Wszystko, co bierzemy, z wyjątkiem niewielkiej ilości produkowanej na miejscu, zarówno paliw gotowych, jak i tych, które przetwarzamy w dwóch rafineriach, jest powieszone na Morzu Bałtyckim.
To popatrzmy, jak wygląda środowisko bezpieczeństwa na Morzu Bałtyckim. W mojej opinii następuje skokowy spadek tego, co było wcześniej, czyli pewnego bezpieczeństwa. W ostatnich latach zniszczenie dwóch no, nitek Nord Streamu, uszkodzenie podmorskiego rurociągu Estlink dwa, sabotaż na gazociągu do terminala w Brunsbüttel. To akurat Morze Północne, ale to pokazuje, jak na występy gościnne Federacja Rosyjska się przygotowuje, że no nie ma limitów, granic. Bałtyk to krótko, ale możemy pojechać dalej. A uszkodzenie Baltic Connector <laughs> pomiędzy Finlandią a Estonią. To było zabawne. Taki chiński tankowiec, czy też statek ciągnął kotwicę sześć mil morskich, tak żeby wreszcie uszkodzić te urządzenia. Jak sobie pogrzebiemy w tym, jaka załoga tam była i z jakich krajów rekrutowana, to odpowiedzi stają się logiczne, czytelne i proste. Szwedzkie media podawały, alarmowały o ryzyku sabotażu podmorskich gazociągów i kabli energetycznych na Bałtyku, ale także na Morzu Północnym. To liczymy do tego jeszcze podniesienie ochrony podmorskiej terminala L N G na Litwie, to będziemy mieli pewien fragment pejzażu tego, jak gwałtownie zmienia się środowisko bezpieczeństwa. Jak wygląda dzisiaj punkt ciężkości całego polskiego systemu energetycznego związanego z Bałtykiem? Jeśli policzymy całą energię, która jest konsumowana w kraju, przeliczymy ją na terajoule, a następnie, że tak powiem, podzielimy poprzez ten fragment, jaki jest importowany poprzez Morze Bałtyckie, to wyjdzie nam, że obecnie zależność energetyczna państwa polskiego od Bałtyku sięga czterdziestu ośmiu procent. Ale jeśli doliczymy do tego cały wielki plan budowy odnawialnych źródeł energii, farm wiatrowych na morzu, które są niezwykle ciekawym, zaawansowanym technologicznie rozwiązaniem i policzymy, ile będziemy, że tak powiem, oprócz energii elektrycznej produkowanej na Bałtyku, importowali energii poprzez zużycie krajowe, to wyjdzie nam, że wzrost zależności od Bałtyku sięgnie sześćdziesiąt jeden procent. To jest gwałtowna zmiana i gwałtowna różnica, a dodatkowo jest to pewien indykator, którego byśmy nigdy nie brali pod uwagę, gdyby nie skokowa zmiana środowiska bezpieczeństwa, jaka nastąpiła od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co to oznacza? Że tak naprawdę będziemy mieli na Bałtyku, ale także w całej części wszystkich państw rozsypanych od Szwecji, Finlandii, Polski, wszystkich państw, które łączą się z szeroko rozumianą wschodnią flanką NATO i mają zdolność graniczenia z terytorium Federacji Rosyjskiej. Będziemy mieli wzrost zagrożeń poniżej progu wojny, czyli określanych jakby w literaturze przedmiotu jako zagrożenia hybrydowe. Te zagrożenia będą generowane przez Rosjan różnymi metodami, różnymi sposobami oddziaływania. Jeśli popatrzymy na doświadczenia z wojny na Ukrainie, to rozwiązania typu dronowego będą najprawdopodobniej bardzo mocno wykorzystywane, czy też będą się pojawiały. Kluczem w takich rzeczach jest utrata atrybucji, czyli problem z odnalezieniem tego, kto wykonał taką operację, czyli który aktor państwowy miał do czynienia i jakby spowodował zniszczenie, co powoduje jeden kluczowy problem.
Kłopot z egzekucją w prawie międzynarodowym tego, który dokonał tego zniszczenia. Co powinniśmy w związku z tym robić? No, kluczową rzeczą jest wzrost ochrony infrastruktury krytycznej. Jeśli popatrzymy na to, jak wyglądało całe spektrum prawa dotyczącego budowy wszystkich instalacji energetycznych, no to zobaczymy, że one były wybudowane w pewnym takim ładzie demokratycznym, czyli staramy się redukować koszty, budujemy systemy zabezpieczenia takie, jakie są konieczne, żeby urządzenia normalnie funkcjonowały, ale nie bierzemy pod uwagę tego, że ktoś świadomie, intencjonalnie będzie próbował nam to zepsuć. Jaka jest skala i zdolność psucia? No wystarczy popatrzeć, jak sprytnie pracują Ukraińcy. Oni zdegradowali dwadzieścia rafinerii rosyjskich w przeciągu ostatnich pięciu miesięcy, redukując do trzynastu i pół do czternastu procent eksport rosyjskiego paliwa. Precyzyjnie, inteligentnie uderzają w punkt ciężkości państwa rosyjskiego, niszcząc jego zdolności eksportowe surowca, który napędza machinę wojenną. Jeśli mamy lekcję z Ukrainy i widzimy, jak pracuje jedno państwo i pracuje drugie, to założenie, że takie rzeczy nie zaczną się pojawiać na naszym terytorium, byłoby założeniem pozbawionym no, jakiejś logiki. I jaki mamy drugi proces, który towarzyszy tym wszystkim zmianom? Mamy proces głębokiej transformacji sektora energetycznego. W skrócie ten proces dotyczy energetyki, biogaz i wodór się pojawia. Te wszystkie rzeczy nie pojawiają się z uwagi na zapotrzebowanie podażowe i zapotrzebowanie popytowe. Polityka jest przemożnym instrumentem oddziałującym i przenikającym energetykę. Ona układa pewne ramy, w której później toczy się gra ekonomiczna. Unia Europejska uznała, że trzeba dokonać rewolucji technologicznej w energetyce z jednej bardzo prostej przyczyny. Jeśli do Europy sprowadzanych jest paliw gotowych, gazu, substancji różnego rodzaju związanych z energetyką, mniej więcej za czterysta pięćdziesiąt miliardów euro rocznie, jak to wydłużymy w perspektywie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, to wyjdzie nam gigantyczna kwota, którą będziemy próbowali, czy próbuje się redukować różnymi politykami. Im mniej będziemy importowali jako Unia Europejska paliwa, tym więcej zostanie pieniędzy wewnątrz państwa i będzie stanowiło swego rodzaju sprężynę, dźwignię do rozwoju ekonomicznego. Taka jest logika formalna całej transformacji energetycznej. W niej głównym elementem jest pieniądz i chęć pozostawienia tych pieniędzy wewnątrz Unii, aby agregować nowe gałęzie przemysłu. Czy tak to wygląda? Możemy zobaczyć, jak strategiczne dokumenty państwa polskiego definiują koszty. W mojej opinii te koszty są niedoszacowane, ponieważ jeśli zrobimy analizę dokumentów sprzed, z obecnego roku z dokumentami sprzed trzech lat, to widzimy różnicę czterdzieści procent mniejszych kosztów, co oznacza, że one będą rosły skokowo wraz z nowymi politykami europejskimi, które tworzą impulsy no, budowy kolejnych podsystemów gospodarczych.
Nakłady na energetykę zostały policzone na siedemset dwadzieścia sześć miliardów złotych do dwa tysiące czterdziestego roku, czyli w perspektywie siedemnastu lat. Jak doliczymy do tego kolejną dekadę, do dwa tysiące pięćdziesiątego, bo mamy rozjazd, tak? Polityki europejskie określają transformację energetyczną do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, tymczasem polityki krajowe definiują koszty do roku dwa tysiące czterdziestego. Ale licząc w ten sposób do dwa tysiące pięćdziesiątego nie będzie to siedemset dwadzieścia sześć, ale pewnie gdzieś bilion. Przy kosztach siedemset dwadzieścia sześć miliardów złotych nakłady na energetykę to mniej więcej dwadzieścia sześć przecinek trzy P K B Polski z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli jeśli by P K B nie rosło, to półtora procent P K B rocznie będą wynosiły koszty wzrostu kosztu energetyki. Dziś największym kosztem państwa polskiego jest sektor militarny. To jest trzy procent P K B. Więc zobaczcie Państwo, jak polityki europejskie oddziałują, w jaki sposób przenikają cały system finansowy państwa polskiego. A koszty transformacji, bo nakłady na energetykę to na źródła wytwórcze, ale także trzeba dołożyć do tego nakłady na wszystkie inne elementy, podsystemy transportowe i tak dalej, plus całą zieloną transformację związaną na przykład z elektromobilnością. To dokumenty rządowe wyliczają na jeden przecinek sześć biliona złotych, co wynosi prawie sześćdziesiąt procent P K B państwa polskiego. To pokazuje, że właściwie jeśli mówimy o transformacji energetycznej, mówimy o największej, najgłębszej, naj, na największej polityce ekonomicznej Unii Europejskiej, która przenika wszystkie podsystemy, a jej motorem będzie przede wszystkim elektroenergetyka, bo ona będzie eliminowała surowce, te, o których też mówił profesor Ruszel, dlatego że za moment pokaże nam się, że cała wielka transformacja idzie właśnie w kierunku tych rozwiązań. Jeśli będziemy widzieli, jak zaplanowano potencjał farm morskich, no to one około dwa tysiące czterdziestego roku mają generować osiemnaście procent energii elektrycznej. A dla odmiany to, o czym mówił pan profesor Gudowski, energetyka atomowa obliczana jest na dwadzieścia trzy procent. Przy czym zwróćcie Państwo uwagę, jak dynamiczny jest ten proces. Trzy lata temu jeszcze nikt nie mówił o S M R-ach. Dziś S M R-y plus duże atom, duży atom mają generować dwadzieścia trzy procent energii. Nie jest wykluczone, że, że po prostu będą się rozpychały na rynku mocniej, silniej i będą próbowały wyjąć większą część tego tortu. Kolejnym podsystemem, który ma eliminować paliwo kopalne, czyli e, gaz ziemny, będzie gwałtowny rozwój, rozwój biogazu, a później wodoru. Biogaz ma doprowadzić do takiej sytuacji, a właściwie elektryfikacja wraz z produkcją biogazu mają wyeliminować konsumpcję gazu ziemnego w Polsce w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. To znaczy zredukować ją do dziesięciu miliardów metrów sześciennych. Dziś zużywamy około dwudziestu miliardów metrów sześciennych. Plateau ma nastąpić gdzieś na koniec obecnej dekady, dojdziemy do trzydziestu miliardów metrów sześciennych konsumpcji gazu.
A potem będzie następował gwałtowny spadek do dziesięciu miliardów metrów sześciennych, z czego około czterdzieści procent to będzie biogaz, czyli będziemy importowali mniej więcej sześć miliardów metrów sześciennych gazu. To wszystko pokazuje, w jak dynamicznym świecie funkcjonujemy, jak urządzenia, narzędzia, które żeśmy kupili, trzeba będzie transformować na nowe rozwiązania. A jak będziemy to transformować? No to pokazuje też przykład Niemiec, bo drugim podsystemem eliminującym gaz jest wodór. Popatrzcie Państwo, jak wygląda ustawa sprzed miesiąca z Republiki Federalnej Niemiec. Tak w nawiasie, warto czytać i oglądać rzeczy, jakie robią Niemcy, ponieważ de facto oni robią model referencyjny. To, co jest eksport, jakby przechodzi badania, rozwój, następnie operacjonalizację na rynku niemieckim. W kolejnym kroku w większości jest uwspólnotowiane politykami europejskimi. Czyli jeśli robimy poprawne studium przypadku rozwiązań z energetyki Republiki Federalnej Niemiec, widzimy mniej więcej, w którą stronę będą szły polityki europejskie. Co zrobili Niemcy? Zaprojektowali sieć wodorową. Ona ma mieć prawie dziesięć tysięcy kilometrów. Do kiedy ma być zrobiona? Do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Horyzont strasznie krótki. Ile ma kosztować? dwadzieścia miliardów euro. Czy to się zbilansuje, jeśli chodzi o koszt energetyki i wodoru? Oczywiście nie. To będzie tak, że tu trzeba będzie włączyć dwie konewki pieniędzy publicznych, kontraktów różnicowych, wymyślą to w różny sposób, tak żeby te mechaniki zadziałały. To wszystko pokazuje jedno, że właściwie wielka i ogromna transformacja energetyczna nie będzie się zapinała na zasadzie prawa podaży, prawa popytu, odkupienia od ludzi, wyciągnięcia od ludzi pieniędzy za, do, za, za doprowadzane dobra, tak? Czyli energię do, do, do naszej wtyczki w domu, tylko będzie wymagała systemu wsparcia. To w istotny sposób jest, jest rdzeniem tej polityki, ale ona jest przemożna. Ona jest opisana w dokumentach europejskich i będzie realizowana. Jakie z tego wpłyną wnioski? Przede wszystkim kluczowym zagrożeniem, czy też dla działania i niezawodności systemu energetycznego jest nasz partner ze wschodu, czyli Federacja Rosyjska, która kontestuje ład wybudowany po dziewięćdziesiątym pierwszym roku i będzie degradowała nasze zdolności do normalnego funkcjonowania. Więc będziemy mieli do czynienia ze wzrostem zagrożeń hybrydowych. Bałtyk, który będzie zgodnie z uruchomionymi politykami odpowiadał za prawie dwie trzecie energii konsumowanej w państwie polskim, no jest, jest miejscem, które łatwo będzie, znaczy łatwo, no, z pewnością będziemy mogli się spodziewać tego, że będzie atakowany i będziemy musieli budować różnego rodzaju systemy mające chronić go. Będą to musiały robić zarówno podmioty państwowe, jak i w jakiś sposób będzie trzeba dokonać zmiany prawa, tak aby podzielić się odpowiedzialnością pomiędzy podmiotami komercyjnymi, a tym, co jest we władztwie suwerena. Jakie są nowe inwestycje? Tak jak Państwu już mówiłem, sam sektor wytwarzania energii to siedemset dwadzieścia sześć miliardów złotych, czyli dwadzieścia sześć przecinek trzy P K B z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wydaje mi się, że jest niedoszacowane, że kolejne polityki będą pokazywały skokowy wzrost. Co będzie się działo z gazem? Będzie następowała transformacja w kierunku biogazu oraz wodoru i szeroko rozwijającego się sektora elektryfikacji w oparciu o w najmocniejszej części odnawialne źródła energii na morzu oraz energetykę jądrową. Dziękuję za uwagę.